W Fortnite po nowej aktualizacji zostały dodane dodatkowe style praktycznie do każdej postaci z karnetu bojowego poza Darthem Vaderem. Więc w dzisiejszym filmie dodałem własny customowy styl do Dartha Vadera, którym będę dzisiaj grał. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli chcecie więcej takich filmów z jakimiś customowymi skinami, bądź też na przykład customowymi broniami, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i myślę, że tak tysiąc pięćset łapeczek do góry, no i wtedy będzie kolejny taki film. A teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc witam was w grze. No i dzisiaj będziemy próbowali zrobić wina tym oto właśnie stylem do Dartha Vadera, który wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem ładny. Ma on właśnie kask w stylu Galaxy, no i tutaj jeszcze resztę ubioru też w stylu Galaxy, no reszta zostaje normalnie, tak jak jest w zwykłym Darthie Vaderze. No i wydaje mi się, że całość się ładnie ze sobą komponuje. No ja osobiście dodałbym to do gry, no ale niestety nie pracuję w Epic Games, więc nie mam tutaj nic do gadania. No ogólnie no to tak jak już mówiłem, no niestety Epic nie dodało żadnego stylu do Dartha Vadera, więc e, tak jak widzicie macie tutaj styl do Dartha Vadera, który w sumie mógłby się pojawić w grze, no ale wiecie jak to jest. Więc jeszcze raz przypominam, że jeżeli chcecie więcej jakichś rzeczy z po prostu customowych rzeczy, czyli na przykład jakieś customowe skiny, bronie, e, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry, no i tysiąc pięćset łapeczek do góry i będzie więcej jakichś customowych rzeczy. No a teraz próbujemy zrobić królewskie zwycięstwo, tak zwanego wina, e, po prostu używając tego skina. Nawet się zrymowało, a nawet nie chciałem, żeby się zrymowało. Nie, nie ma tu nikogo, dobra. Skoro tu nikogo nie ma, to ja sobie tutaj zejdę, zetnę drzewo, będzie super. Jest jakiś koleś, tu jest jakiś koleś. Oh shit, oh shit. Słyszę go tu. Jest tu, jest tu, jest tu. Kurczę, gdzie on jest? Gdzie on jest? Dostał pięćdziesiąt na kewa. Dobra. To jest jakiś spoceniec, widzowie. Ja nienawidzę do takich ludzi grać. To są jacyś ludzie, kurde, te, tego typu. Tego typu. Dobra, dostał chyba? Chyba? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ja przebudowywuję. Ja robię najda w górę. W tym oto momencie on się turtluje. Dobra, podmieniam go. Jest, mamy to. Let's go. O kurczę, pieczone. Dobra, to nie tak miało wyglądać. Okej. Ten nie jest jakoś tak, wiecie, doskonale zrobiony, tak jakoś strasznie idealnie. No ale Epic Games zapewne mogłoby to zrobić troszeczkę lepiej i wyglądałoby to, myślę, że też bardzo fajnie. Oczywiście, moi drodzy, ee, co wam mogę powiedzieć? Nie wiem w sumie. Oj, kurde, jakiś ziomek do mnie strzela, co jest grane? A ja chciałem właśnie sprawdzić, jak ten skin wygląda podczas emotki. Tak, podczas emotki to zaraz dostanę emotkę, take D L dostanę. Dobra, ja, ja mam taktykę. Ja mam taktykę. Taktyka jest taka, że sobie stąd zwijamy. Robimy... E, on za mną leci! O shit! O shit! Tu jest kolejny ziomek, który ma Moon Knighta. Nie trafiłem go niczym. Nie, nie, jestem najgorszy. Nie, nie, mam plecy jeszcze. Nie.
Nie. Leży, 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 leży. Eee! Więc niestety, ale pierwszej gry do... nie udało się wygrać, więc może uda się wygrać grę numer dwa. Lecimy sobie tutaj, gdzieś na śnieżnym biomie, no i będziemy próbowali. I tu chyba nikt nie leci na szczęście. A nie, ktoś leci, bo słyszałem już go. Kurczę pieczony, on tutaj gdzieś wchodzi. To najlepiej jakbyśmy go od razu wyeliminowali. On tutaj jest, chyba. Nie, a może nie? Nie mam pojęcia, bo nie słyszę nawet dokładnie. Eee, siema, jesteś tu gdzieś? Dobra, to ja się uzbroję na chillku. Pełna... Pełny luz. Eee, dobra. Boję się trochę. Ale tak, moi drodzy, yy, wracając jeszcze do tematu tego skina, to jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem sprawdzić. Ale dokładnie jak ten skin wygląda podczas emotki. No, w sumie nie najgorzej, jakby nie patrzeć. Więc e, podsumowując tego skina, jest on według mnie naprawdę całkiem fajny. Jeżeli oglądacie ten film do tego momentu, właśnie do tego teraz, to możecie w komentarzu napisać, na ile oceniacie właśnie styl do tego skina, czyli tego właśnie Galaxy Dartha Vadera. Bo wydaje mi się, że jest on taki, no takie osiem siedem na dziesięć według mnie. No bo wiadomo, no mogło być lepiej, ale według mnie właśnie jest takie siedem osiem na dziesięć. E, no i możecie w komentarzu napisać, jak według was ten po prostu styl wygląda. Dobra, leży! O, ale jestem... Jestem najlepszy w tę grę. Kurczę. To jest, gdzieś jeszcze był jeden, który na daleko strzelał, ale... Nie, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, słyszę go, słyszę go. Mam na moich wizualnych cheatach, mam go. Kurde, co jest? A, on tu gdzieś jest w środku se lata na chillku. Chilluje sobie. Wrzucił na luz, więc jest git. Gdzie on jest? Ja go nie słyszę. Ej, co jest? Nie, to jest jakiś nob! Nie! Proszę, to jest taki nob. Proszę, nie. Jeśli on mnie wyeliminuje, to ja już nie gram w tę grę dzisiaj. Dobra, dostał znowu. On już nie ma totalnie nic. O! Kolejny! Nie! No gdzie on jest? Ta wizualizacja mnie troluje. On tu jest. Kur... Dobra, G G, G G nie żyje. G G. O kurde. To się żem wkopał. To się żem wkopał. No chyba już nie żyje. No, chyba już. Chyba raczej tak. Jest gdzieś tam na dole. Żyje jeszcze. To jest jeszcze do sklaczowania, widzowie. Tylko edycja. Nie. Błagam.
Jest! O kurde! O! No i widzowie, wydaje mi się też, że jak będzie więcej filmów z jakichś customowych skinów, to na przykład w tych filmach będą jakieś challenge. Przykładowo, jakby był taki Galaxy Darth Vader, to na przykład można by było zrobić same, na przykład, nie wiem, epickie bronie, bo w sumie fioletowe to bardziej właśnie przypominają taką galaktykę, więc myślę, że to by był całkiem spoko pomysł. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, bo to jest w ogóle jeden z pierwszych filmów takich customowych. W sensie kiedyś się pojawiły i później przestałem, ale teraz stwierdziłem, że jak Epic Games nie dodało stylu, to musimy wrócić z takimi właśnie jakimiś customowymi rzeczami. Mam w ogóle trzy eliminacje, co jest? Dobra, lecimy na słodkie skrzyżowanie, dokładnie tutaj lecimy. Lecimy zrobić królewski zły... Eee, tam jest jakiś królewski zły człowiek. Dobra, budujemy rampę na dzik, gościu Skybase z dzikiem. Spamimy kolesia z dzika. Eee! Z dzika mnie wyrzuciło, halo! Co jest? Dobra, boksuję kolesia jak rybę. Ej, my, my box, my box, co jest? Ej, o, teraz ja... Teraz... <laughs> Więc moi drodzy, na sam koniec możemy sobie jeszcze wejść w tak zwany tryb powtórki, żeby zobaczyć tego skina troszeczkę bliżej i zobaczyć, jak on w sumie wygląda, więc wbijamy sobie w powtórkę i to jest powtórka z gry, która była dosłownie przed chwilą. No i to jest w sumie, można powiedzieć, już takie zakończenie, więc ja dziękuję wam oczywiście za obejrzenie i tak oto prezentuje się ten skin w, w sobie giereczce, tak wiecie, tutaj macie wszystkie inne skiny i tutaj macie tego skina. Wydaje mi się, że jest on naprawdę całkiem przyzwoity, więc tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze widzicie mnie, który się healuje i tak to wygląda. Ten skin jest całkiem spoko, więc to by było na tyle. Przypominam, że tysiąc pięćset łapeczek do góry to więcej właśnie jakichś filmów z customowymi rzeczami, takimi jak na przykład ten oto pan Darth Vader, typu właśnie Galaxy. W ogóle patrzcie, jak to fajnie wygląda, jak sobie tak tutaj ruszacie i tutaj macie całą taką galaktykę, to jest giga fajne, więc e, tak, Epic Games, czekamy, aż dodacie tego skina do gry, tego oto galaktycznego Dartha Vadera. Także ja dziękuję za obejrzenie i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!